Świętego.
Amen.
Duchu Święty, przyjdź, prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy objawionej nam z nieba. Niech ją pojmie z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni, w dobrem będziem utwierdzeni. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu Kościoła Świętego i katolickich pouczeń duchownych była dla nas spożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen. Najświętsze Serce Jezusowe,
Zmiłuj się nad nami.
Przenajdroższa krwi Chrystusowa, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu,
Wybaw nas. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Święci Apostołowie Słowian, Święty Cyrylu i Metody,
Módlcie się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Katechizm katolicki i pouczenia duchowne miniony tydzień chyba nieczytany przeze mnie z tytułu, że się wiele działo z racji pierwszej Komunii Świętej dzieci i ich tu obecności. Wracam do tejże lektury, od razu warto by, no to do mnie należy, ale kiedy udamy się na pielgrzymkę, to jednak tak zrobić, żebym tej lektury na dwa, trzy tygodnie nie przerwał, bo się mocno odwleczę, czyli gdzieś by trzeba w ciągu dnia ten czas mi znajdywać, żeby odczytać strony katechizmu. Lektura jest taka, bo to już w czasie pielgrzymek się sprawdziło, że, że należałoby ją czytać stacjonarnie, to znaczy nie podczas drogi. Raz, że książki są drogocenne, bo prawie stuletnie. Deszcz, różne warunki w czasie drogi zawsze się pogniecie, zmoczy, zniszczy.
Apologetyczny katechizm katolicki opracował ksiądz Gadowski, Miejsce Piastowe, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Z części pierwszej szczegółowej, Nauka wiary, rozdział czterdziesty trzeci, Hierarchia kościelna. Zorganizowany zarząd Kościoła nazywamy hierarchią kościelną. Z greckiego hieros, święty, archeo, rządzę. Hierarchia, hieros, święty, archeo, rządzę. Podstawową jednostką pracy duszpasterskiej jest parafia zarządzana przez proboszcza, plebana, prepozyta. Każdy katolik ma w swoim proboszczu najbliższego przełożonego duchownego. Do niego więc zwraca się ze swoimi wątpliwościami religijnymi o pouczenie, od niego bierze sakramenta święte, zwłaszcza wiatyk święty. Jego kierownictwu poddaje się w bractwach religijnych, w akcji katolickiej i w całym życiu parafialnym. W większych parafiach biskup dodaje proboszczowi do pomocy jednego lub kilku księży wikarych. Z łacińskiego vicarius równa się zastępca. W szkołach zastępują proboszcza katecheci. Zwykłym ubiorem kapłana jest czarna sutanna, rewerenda i czarny biret na głowie. Oznaką liturgiczną władzy kapłańskiej jest stuła. Co do sytuacji wczoraj, którą się pan dzielił, o, o którą dopytywałem, czy, jak pan mówi, wujek, wujek jest proboszczem?
Tak.
Jest proboszczem. No to formalnie władzę ma nad tymi, którzy mu są tam powierzeni w parafii, ale to, co jest formalne, jest wyrazem, czy jakby powiedzieć, serce proboszcza nie działa tylko wtedy, kiedy jest na terenie parafii, bo to jest ten sam człowiek. W związku z czym w spotkaniach rodzinnych proboszcz nie spełnia wobec bliskich yy, funkcji proboszcza, ale serce ma proboszcza. Jeżeli ma serce proboszcza, to, yy, to serce każe mu, jeśli jest ważne spotkanie, czy przed posiłkiem, podejmować modlitwę jako przewodniczący, bo jest duszpasterzem. Nie przestaje być duszpasterzem, dlatego że udał się na rodzinne spotkanie. Do tego jest proboszczem. Mógłby nie być proboszczem, to samo by na nim ciążyło, ale jest proboszczem. Więc to są oznaki zlaicyzowania kapłanów, którzy rzeczywistość segregują. Tu jestem proboszczem, tu jestem księdzem, odtąd dotąd, tam się książka zamyka i tutaj jestem na wakacjach, na wolnym, czy coś takiego. Na służbie Bożej nic takiego nie istnieje. Nie ma. Są oznaki. Smutne oznaki.
Sól przestała być solą, światło światłem, albo nigdy nie była. Albo nigdy nie była. Daj Boże, zdąży być. Nadzór nad kilkunastu parafiami ma dziekan, przez biskupa ustanowiony. Pośredniczy on w wielu sprawach między proboszczami a biskupem. Dziekan ma zwykle władzę rozgrzeszania od rezerwatów, to jest od grzechów zastrzeżonych samemu biskupowi. Kilkadziesiąt lub więcej parafii stanowią diecezję, rządzi diecezją biskup przez papieża preko, prekonizowany. Święcenia biskupie, czyli konsekrację, otrzymuje zwykle od trzech biskupów, a ostatecznie od jednego biskupa. Nosi rewerendę fioletową, a na palcu pierścień z relikwiami świętego. Dlatego wierni, zbliżając się do biskupa, całują ów pierścień. Podczas nabożeństwa biskup ma na głowie infułę, czyli mitrę, podzieloną, przedzieloną w górze na dwie połowy, co przypomina stary i nowy zakon. W ręce ma pastorał, to jest laskę pasterską, w górze zagiętą na znak władzy nad diecezją. W większych diecezjach biskupowi ordynariuszowi dopomaga biskup sufragan, z łacińskiego suffraganus, zastępca. W zarządzaniu diecezją pomagają również kanonicy kurialni, kanclerz, sekretarz i inni księża stanowiący kurię biskupią, czyli konsystorz. Kanonicy noszą fiolety, a na piersiach łańcuch ozdobny z krzyżem. Zbiór samych kanoników zwie się kapitułą. Co kilka lat biskup stara się odwiedzić każdą parafię w swojej diecezji, wizytacja kanoniczna. Wierni mają w ten czas sposobność przedstawić swoje życzenia, jeżeli ich nie zgłaszali na corocznej wizytacji dekanalnej dziekanowi. W Polsce jest obecnie, to jest, był tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok, w Polsce jest obecnie dwadzieścia jeden diecezji rzymskokatolickich, cztery diecezje grecko-katolickie i jedna ormiańsko-katolicka. Jest także osobne biskupstwo dla wojska. Wyższą godność posiada arcybiskup. Diecezje podlegające jednemu arcybiskupowi zwią się prowincją kościelną. Oznaką godności arcybiskupiej jest paliusz, rodzaj ozdobnego szkaplerza z runa białych baranków. W Polsce jest pięć prowincji rzymskokatolickich z siedzibami arcybiskupów w Gnieźnie, Warszawie, we Lwowie i w Krakowie i w Wilnie. Rusini polscy tworzą jedną prowincję grecko-katolicką. Pierwszeństwo honorowe ma arcybiskup gnieźnieński jako prymas Polski. Dawniej koronował on królów polskich, a podczas bezkrólewia stał się, stał na czele rządu. Zjazd delegatów duchownych z całej Polski pod kierownictwem biskupów w celu obrad nad sprawami wiary i Kościoła nazywa się Synodem Krajowym. Uchwały synodu wymagają zatwierdzenia ze strony papieża, po czym stają się krajowym dodatkiem do prawa kanonicznego. Arcybiskupi, na stolicach których powstanie sięga pierwszych wieków chrześcijaństwa, zwią się patriarchami. No dalej będę czytać, bo zostaję przy tej, przy tej stronie, którą przeczytałem. I pouczenia duchowne. Ojciec Reginald Maria Garrigou-Lagrange, Dominikanin, trzy okresy życia wewnętrznego, wstępem do życia w niebie, z rozdziału piątego, wada główna, czyli robak toczący duszę. Poprzednio czytałem, jak poznać swoją wadę główną. Dalszy podpunkt, jak zwalczać wadę główną. Jest rzeczą konieczną walczyć z tą wadą, gdyż jest ona głównym wrogiem wewnętrznym, a gdy się ją pokona, pokusy przestają być niebezpieczne, a raczej stają się okazją do postępu. Czyli tak długo jak nie, nie, nie zwalczamy, nie zwalczymy wady głównej, pokusy nas rozbijają zasadniczo. Czyli upadniemy w nie, nie ma jak ich zwyciężyć. Jeżeli poznamy, rozpoznamy, podejmiemy zmaganie nad wadą główną, będziemy ją zwyciężać, pokusy zostają odparte i staje się dla nas zasługą odpieranie pokus. To nie znaczy, że nie upadniemy pod pokusą, ale zasadniczo jest, że, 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 że je zwalczymy. Dlaczego? Bo jest w nas moc zwalczenia. Jeżeli wada główna nie jest rozpoznana, stanowi, mówiąc językiem obrazu, podstawę góry lodowej w stosunku do czubka. Ile części góry lodowej widać z nadmorza? Są ci, że mówią jedna siódma. Jak statek płynie, to zasadniczo nie, nie, nie zagraża mu to, co widzi. A to jest jedna siódma. Czyli jeżeli nie rozpozna tego, jaka może być w związku z tym, że widzi to, co widzi, podłoże, czyli że, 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 że ląd, lód będzie pod, pod skórą wody, się rozbije na podziemnym, podziemnym, po, po, na lodzie pod wodą, tak? Nie ma jak zwalczyć, ominąć. Musi brać pod uwagę. Ta wada główna nie jest jednak pokonana, póki nie ma prawdziwego postępu w pobożności lub w życiu wewnętrznym, póki dusz, dusza nie doszła do prawdziwej i stałej gorliwości woli, czyli do tej ochoczości woli w służbie Bożej, która jest według świętego Tomasza istotą prawdziwej pobożności.
W tej walce duchowej trzeba się uciec do trzech głównych środków: modlitwy, rachunku sumienia i sankcji. Czyli nie, nie rozpozna się, nie zwalczy się wady głównej bez gorliwości. Nie zwalczy się. Nie ma jak. Ktoś nie okaże gorliwości, będzie tak na zasadzie yy, yy, ruchu jednostajnego, bez tej chęci, co ja jeszcze mogę zrobić, czy coś nie należy więcej, albo nawet nie musi o to pytać, ale jak jest to, to podejmuje chętnie, wady głównej nie, nie ma jak zwyciężyć. Potrzebna jest, konieczna jest gorliwość, nie potrzebna, tylko konieczna. Gorliwość. Go, yy, gorliwość o dom Twój pożera mnie. Świętego Pawła będziemy. Szczera modlitwa. W tej walce duchowej trzeba się uciec do trzech głównych środków. Modlitwy, rachunku sumienia i sankcji. Sankcji. Modlitwy, rachunku sumienia i sankcji. Szczera modlitwa. Panie, pokaż mi główną przeszkodę do mego uświęcenia, nie pozwalającą mi korzystać z łask, a także z trudności zewnętrznych, które obróciłyby się na dobro mojej duszy, gdybym lepiej umiał uciekać się do Ciebie z ich okazji. Jeszcze raz ta modlitwa. Panie, pokaż mi główną przeszkodę do mego uświęcenia, nie pozwalającą mi korzystać z łask, a także z trudności zewnętrznych, które obróciłyby się na dobro mojej duszy, gdybym lepiej umiał uciekać się do Ciebie z ich okazji. Święci dochodzili do tego, że modlili się, jak święty Ludwik Bertrand: Hic ure Domine, hic seca, ut in aeternum parcas. Tu, Panie, pal, tu siecz, bylebyś przepuścił na wieki. Tu, Panie, pal, tu siecz, bylebyś przepuścił na wieki. Błogosławiony Mikołaj de Flüe modlił się również: Panie, zabierz mi wszystko, co przeszkadza mi iść do Ciebie. Daj mi wszystko, co mnie doprowadzi do Ciebie. Zabierz mnie mnie i daj mnie Tobie. Panie, zabierz mi wszystko, co przeszkadza mi iść do Ciebie. Daj mi wszystko, co mnie doprowadzi do Ciebie. Zabierz mnie mnie i daj mnie Tobie.
Modlitwa ta nie zwalnia od rachunku sumienia, przeciwnie, skłania do niego. Jak mówi święty Ignacy, wypadałoby szczególnie początkującym zapisywać, ile razy w ciągu tygodnia ulegli tej wadzie głównej, która chce w nich rządzić despotycznie. Modlitwa ta nie zwalnia od rachunku sumienia, przeciwnie, skłania do niego. I jak mówi święty Ignacy, wypadałoby szczególnie początkującym zapisywać, ile razy w ciągu tygodnia ulegli tej wadzie głównej, która chce w nich rządzić despotycznie. Łatwiej jest śmiać się bezowocnie z tej metody, niż stosować ją z pożytkiem. Jeśli liczymy nasze dochody i rozchody, jeszcze ważniejszą jest rzeczą wiedzieć, co tracimy i co zyskujemy w dziedzinie życia duchowego dla wieczności. Jeśli liczymy nasze dochody i rozchody, jeszcze ważniejszą jest rzeczą wiedzieć, co tracimy i co zyskujemy w dziedzinie życia duchowego dla wieczności. To jest, ponieważ człowiek jest całością jako dusza i ciało, to jeżeli duchowy rozwój nie następuje tak, jak winien był roz-, następować, musi nastąpić jego jakaś karykatura. I ta karykatura będzie miała walor pewnej kompensacji. Na czym ona będzie polegać? Że ludzie, którzy bardzo mało postępują duchowo, będą mieli przewartościowanie w stosunku do rzeczy materialnych. Że to wszystko musi być, no ten pedantyzm w rzeczach takich, a to ma stać tutaj. I y, oczywiście tam, gdzie ma stać, ma stać. Ale y, no gdybyś na ten sposób chciał yy, pedantycznie mieć wszystko ustawione i mieć dzieci, to musiałbyś dzieci po rozstrzelać. Inaczej, inaczej, musiałbyś ich nie mieć. Bo nie da się na ten sposób. To nie znaczy, że one mogą wszystko rozłożyć, właśnie nie mogą, ale to też znaczy, że, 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 że człowiek nie jest właśnie, yy, natura człowieka nie jest, nie jest pedantyczna w rozumieniu, tak jak w przyrodzie nie ma prostych linii. My narysujemy linię prostą, dom ma stać prosty, ale w przyrodzie tak drzewo nie rośnie. Ono jest prosto, ale nigdy nie tak, na taki sposób, jak, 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 jak namalowana linia, nie, linia pozioma czy, czy pionowa. I, i człowiek ma ten mieć kierunek, Ale to wcale nie znaczy, że się nie przechyli w lewo, nie przechyli w prawo wtedy, kiedy trzeba, w danej sytuacji. Bo on to zaplanował, ma być, jest. No to zaplanował, ma być, jest, tak? Jeśli liczymy nasze dochody i rozchody, jeszcze ważniejszą jest rzeczą, że to widzieć, ja nie mówię, że inaczej, yy, zasady życia duchowego, nie mówią, że tamto jest nieważne, to w tych sprawach tam ziemskich, tylko mówią, jeśli liczymy nasze dochody i rozchody, jeszcze ważniejszą jest rzeczą wiedzieć, co tracimy i co zyskujemy w dziedzinie życia duchowego dla wieczności. Wreszcie bardzo właściwe jest nałożenie sobie pewnej sankcji, pokuty za każdym razem, gdy wpadamy na nowo w ten grzech. Sankcja. Pokutą taką może być modlitwa, chwila milczenia, jakieś umartwienie wewnętrzne lub zewnętrzne. Jest w tym naprawienie grzechu i zadośćuczynienie jako należna zań kara. Jednocześnie nabiera się większej ostrożności na przyszłość. Tak niejeden uleczył się ze zwyczaju przeklinania, nakładając na siebie obowiązek dania za każdym razem jałmużny jako zadośćuczynienia. Przed chwilą czytaliśmy z tych dzienników tutaj o aggiornamento Vaticanum Secundum. W obrębie aggiornamento ta praktyka, ta nauka jest chyba totalnie położona, zapoznana. Nie ma i nie istnieje. Nie istnieje. A dokładając do, do tego nurt psychologiczny, który teologię miażdżył i zmiażdżył, duchowość, bo to, co czcigodny wierny mówi, gdyby w obrębie mojej formacji, a to, to, a to jest lata dziewięćdziesiąt dwa do dwa tysiące, na tej drodze, przez którą nas przepuszczano, jakikolwiek psycholog poszedł do rektora, a było ich tam, no nie powiem, że dziesiątki, ale, ale kilka, kilkunastu, i powiedział, że ten się nie nadaje, to prawdopodobnie to by było jako kryterium całkowicie dyskwalifikujące. Albo bardzo poważna przeszkoda. I teraz w tym nurcie psychologicznym dzisiaj, który ogarnia nas, jak włączycie na przykład, jak ktoś sport uprawia, tam to bieganie i tak dalej, to co będzie słyszał? Spraw sobie nagrodę. Jeśli nie chce biegać, tam biegają, no nimś by się przydało, nie? Żeby, żeby brzuch zgubić, ale bieganie się w tym się nie chce. To co masz sobie zrobić? A buty sobie kup, a koszulkę sobie kup, a coś tam, żeby się nieustannie tak do, doładować. Jak szliśmy, jak szliśmy dwa lata temu, czy ileś tam przez Maltę i tam bieg się jakiś zaczyna. Pan pamięta to nawoływanie tego. Dopiero co wystartowali ci ludzie tam, a ten już z megafonów prowadzącym, wszyscy jesteście bohaterami, wszyscy jesteście zwycięzcami, szli do mety, nie wiem ile tam było kilometrów, bo dopiero ruszyli.
No to, to jest od strony plus, ale rzecz, że, że w rozwoju życia duchowego jest od strony negatywnej. Sankcje, ukaraj się. I, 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 i te, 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 te ładne metody. Przed tym zwycięstwem, przed tym zwycięstwem, przepraszam, tak nie jeden uleczył się ze zwyczaju przeklinania, nakładając na siebie obowiązek dania za każdym razem jałmużny jako zadośćuczynienie. To tutaj stawiamy skarbonkę. Zobaczymy, czy po tygodniu się coś znajdzie w środku, na pielgrzymkę. Z tego tytułu, że, że coś. Albo w kaplicy postawimy. Żartuję i nie żartuję. Jest metoda w każdym razie, żeby nigdy nie powiedzieć, że ja próbuję, ja, ja to, więc, więc jeszcze raz te metody to jest modlitwa, rachunek sumienia i sankcja dla zwalczania wady głównej. I to jest jakaś część tego, co, co jest do czytania. No, przyjdzie lekturę czytać w czasie pielgrzymki, bo inaczej by ją na bardzo długo przyszło w jakiś sposób zawiesić, a, a jest ogromnie ważne, tym bardziej podczas pielgrzymki, gdzie, gdzie będzie czas, możliwość się nad, nad sobą, swoim życiem, swoim sobą zastanowić, podejmować zmagania. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Panie, pokaż mi główną przeszkodę do mego uświęcenia, nie pozwalającą mi korzystać z łask, a także z trudności zewnętrznych, które obróciłyby się na dobro mojej duszy, gdybym lepiej umiał uciekać się do Ciebie z ich okazji. Hic ure, Domine, hic seca, ut in aeternum parcas. Tu, Panie, pal, tu siecz, bylebyś przepuścił na wieki. Panie, zabierz mi wszystko, co przeszkadza mi iść do Ciebie. Daj mi wszystko, co mnie doprowadzi do Ciebie. Zabierz mnie mnie i daj mnie Tobie.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józef,
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józef,
Módl się, Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Bądźcie, wszystko
Bądźcie ze mną wszystko
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Niech przy was w pokoju Bogu Ducha oddam.
Na intencję świętej pamięci Krystyny, requiem aeternam dona ei Domine,
Et lux perpetua luceat ei.
Requiescat in pace.
Amen.
Amen. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Ad maiorem Dei gloria.
Bóg zapłać.
Zapłać. I jest do anioł.